Cześć, z tej strony Ania, witam Was bardzo serdecznie w dniu siódmym. Jest godzina około 12, ja skończyłam zajęcia, miałam dzisiaj dwa zajęcia od 8:30. Właśnie skończyłam niedawno, teraz będziemy jedli obiad, więc hiper wcześnie w ogóle jest, tak jak mówiłam, przed 12, a to dlatego, że idziemy na zakupy. W planach mamy trzy sklepy, zobaczymy, czy się wyrobimy wszystkie trzy, jeżeli nie, to do dwóch pójdziemy. Będę Wam się starała wszystko update'ować, ale mogę już Wam powiedzieć, że jednym z tych sklepów będzie Ikea, więc jestem bardzo podekscytowana, bo już całkiem dawno nie byłam w tym sklepie. Mam nadzieję, że jeszcze jakieś świąteczne rzeczy w niej będą, jakieś ozdoby. 2 lata temu pamiętam, że jak byliśmy, były takie fajne różne tam naklejki czy pudełka właśnie do robienia prezentów. Rok temu już ich nie było, jak byliśmy, a nie byliśmy jakoś tak turbo późno, więc nie wiem, w jakim czasie są te pudełka, czy może rok temu ich po prostu nie było. Ale mam nadzieję, że w tym roku uda nam się znaleźć coś fajnego. Mamy też kilka takich rzeczy na liście, które musimy kupić, więc szykują się może nie jakieś bardzo duże zakupy, bo mebli nie będziemy kupować, ale coś tam mamy w planach, więc zobaczymy, co z tego wszystkiego wyniknie. A ja teraz lecę, bo mamy niedługo tramwaj, żeby zdążyć ze wszystkim, więc żegnam się z Wami póki co. Kalendarze otworzymy pod wieczór, jak wrócę. I do zobaczenia już na powietrzu. Jeśli zastanawialiście się, jak wygląda idealna bombka, to jest tutaj bombka z jamnikiem, w której się odbijam, ale nieważne. Jest piękna. Pierwsze, za co się zabrałam, jak wróciliśmy, to jedzonko, bo jest już 19, jestem strasznie głodna. Przepraszam Was za ten bałagan w tle, ale już chcę to zjeść i zrobiłam sobie pokarm bogów, czyli po prostu ugotowałam zieloną fasolkę, usmażyłam na masełku i dodałam bułki tartej. Po prostu kocham. Standardowo zaczniemy sobie od kalendarza z herbatami i zobaczymy, dzisiaj jest siódemka. I jakieś coś białego. Niezwykłe połączenie ekskluzywnej białej herbaty z aromatyczną gruszką Williams. O, to ciekawe, nigdy nie piłam herbaty z gruszką. O, tak będziecie lepiej widzieć. Przepraszam, że zawsze robię w tą stronę, ale tak mi się lepiej po prostu czytało, tak mi kamera zasłania. Ale tak, zobaczymy. Jestem w sumie bardzo ciekawa gruszkowej herbaty. My już jakiś czas temu wróciliśmy do domu i ja generalnie już nagrałam ten haul, ale było tam tyle energii, że wcale stwierdziłam, że nagram jeszcze raz z większą dozą energii, bo teraz już też lepiej znam ceny tych produktów, skoro już raz je przećwiczyłam, więc lecimy od początku. I najpierw zacznę od dwóch rzeczy, które kupiłam w Tedim. Tedi to jest sklep taki bardziej z takimi pierdołami, to jest coś w stylu Action, tylko że niemieckie, nie wiem w sumie skąd jest Action, ale w każdym razie jest to niemiecka firma, Tedi.
I tam kupuję zazwyczaj takie rzeczy do ozdabiania prezentów i tak jest też tym razem, ponieważ kupiłam takie naklejki za 5 zł. To są takie zwykłe czerwone naklejki, gwiazdki, one są takie metaliczne, więc myślę, że będą naprawdę fajne do ozdabiania nie tylko świątecznych prezentów, ale do nich także. I za 3 zł kupiłam taką cute torebeczkę, bo zazwyczaj ma się dużo takich średnich, dużych torebek, a takich małych zazwyczaj w domu się nie ma, więc stwierdziłam, że kupię w razie czego. Następnie, co Wam pokażę, to dwa produkty z Obiego i w Obim kupiłam lampę, bo brakowało mi takiej lampki do położenia na stół, ponieważ mam tylko lampę taką zwykłą na suficie. I czasami brakowało mi doświetlenia, jak coś robiłam ręcznie, czy na przykład sobie chillowałam, to niekoniecznie chciałam aż tak duże, mocne światło. Stwierdziłam, że lampka będzie fajnym rozwiązaniem i właśnie tak, może na początku kupiłam taką żarówkę za 14 zł. Jest to żarówka, która świeci zimnym światłem, ponieważ stwierdziłam, że taka żarówka chyba świeci jaśniej, tak mi się wydaje. Zobaczymy, jeżeli nie, to trudno. Bo te żółte światło jest zazwyczaj nie tak mocne, ale może się mylę. I w każdym razie, jeśli chodzi o lampę, to kupiłam taką lampę, ona kosztowała za 44 zł. Jest to taka standardowa lampka do postawienia i ona jest w takim srebrnym kolorze, więc się idealnie zgrywa z tą lampą, którą mam pod sufitem, ponieważ ona jest też cała w tym kolorze. I stwierdziłam, że będzie to fajnie pasowało, bo przeglądałam i w Obim, i w Ikei lampy białe, ale żadna mi się nie spodobała. Znaczy była jedna, która mi się podobała w Obim, ale kosztowała 160 zł, więc stwierdziłam, że bez przesady, że nie chcę tyle wydawać na zwykłą lampkę do doświetlenia pokoju. I teraz przechodzimy już bezpośrednio do rzeczy z Ikei. I tak, w Ikei może zaczniemy sobie od patelni. Co prawda jest już odpakowana, ale kupiliśmy ją dzisiaj. Jest to taka mała patelnia za 20 zł. I ona jest o tyle fajna, że właśnie brakowało nam takiej małej patelni po to, jak na przykład sobie smażę pieczarki tylko do tostów, czy chcę podprażyć cebulkę. To wyciąganie takiej dużej patelni jest średnio ekonomiczne i też potrzeba więcej masła, żeby to się wszystko nie popaliło. Więc stwierdziliśmy, że taka patelnia będzie fajnym pomysłem. Następnie, jeżeli już jesteśmy w tym dziale, dokupiłam sobie kubek i talerzyk, ponieważ mam już miseczkę w tym kolorze, a jest to taki pudrowo-różowy kolor. I ten kubek kosztował 5 zł, był jeszcze w innych kolorach, na pewno był biały i czarny. Co do reszty kolorów nie jestem pewna, ale pewnie też były. I do tego taki talerzyk, zwykły mały talerzyk za 7 zł, idealny do kanapek chociażby.
Albo do pulpecików. Następnie tutaj mamy znowu żarówkę i ta żarówka jest taka dosyć spora i ona kosztowała 30 zł i to już będzie żarówka taka ogólna do oświetlenia całego pokoju, ponieważ mój brat używa tych żarówek. Wczoraj z tego, co próbowaliśmy właśnie w pokoju z moim bratem u mnie, to wydaje nam się, że ta żarówka świeci lepiej niż ta, którą mam obecnie, więc tak, wymienię sobie na tą żarówkę. Następnie kupiłam dwa razy ramkę do zdjęć i są one za 4 zł. Tu już zdążyłam włożyć zdjęcie. Nie wiem, czy Wy to widzicie, tak żeby się nie odbijało światło, może w ten sposób. No i druga jeszcze nie zapełniona. Tutaj z tyłu możecie oczywiście sobie ją oprzeć o coś. U mnie będzie akurat stała oparta o książki, więc nie potrzebuję tego. Szukałam jeszcze o wymiarze 15 na 20, ale niestety takiej nie mieli. Mieli 13 na 18 albo 10 na 15. Następną rzeczą, którą kupiłam za 2,50 i jest to najtańsza rzecz z tego wszystkiego, to jest taka mała świeczka. Ja ją mam w większej wersji. To jest świeczka, którą dostałam w pierwszym prezencie od Bartka, więc ten zapach mi się super dobrze kojarzy. Kojarzy mi się też ze świętami. A tamta mi się już kończy, więc stwierdziłam, że sobie dokupię, tym bardziej, że była w tak niskiej cenie. Następnie, jeżeli mówimy już trochę w tym temacie świątecznym, to kupiłam taką latarenkę za 10 zł. Tą latarnię zna już chyba każdy. Tutaj oczywiście jest miejsce na świeczuszkę. Ja ją kupiłam 2 lata temu mojemu bratu i strasznie mi się spodobała. Też jak robiliśmy na przykład intro, czy jakieś tam scenerie świąteczne, to cały czas mu kradłam tę latarenkę i stwierdziłam, że muszę mieć swoją własną, żeby tutaj pewnie ją położę na komodzie, bo nadaje taki bardzo ładny, świąteczny klimat. No i jest przystępna cenowo. Teraz na sekundę odejdziemy od tematu świąt i kolejna rzecz to są wieszaki. Jest to taki dziesięciopak wieszaków za 6 zł. To są te najbardziej podstawowe wieszaki z Ikei, które też chyba zna każdy. Ja właśnie te wieszaki mam w szafie, bo miałam taki pomysł, żeby wszystkie wieszaki były takie same. I za każdym razem jak jesteśmy w Ikei, to dokupuję kolejne, bo cały czas mi ich brakuje. I tu jeszcze jedna nieświąteczna rzecz. A jest to taki pokrowiec. On jest zapisany jako pokrowiec na ubrania czy na pościel. On kosztuje 20 zł i jego się tak normalnie rozkłada i trzyma na szafie. Ja właśnie na szafie mam jeszcze miejsce na taki jeden pokrowiec i stwierdziłam, że w sumie i tak to miejsce stoi tam puste, a to wygląda całkiem w porządku, a można tam coś jeszcze pochować, czy to jakieś gry, czy właśnie poduszki. I już dwie ostatnie rzeczy, które są świąteczne. I to akurat kupiła moja mama. I jest to taki zestaw dwóch krasnoludków. Są to bombki. I on kosztował 40 zł. Tamten pokrowiec kosztował 20. Nie wiem, czy to powiedziałam, więc mówię. Właśnie, ten kosztował 40 zł, ale generalnie to już praktycznie były puste półki. Można powiedzieć, w sensie było widać, że było tego o wiele więcej, tych wszystkich produktów świątecznych. Mamy dopiero 6 grudnia, więc prawdopodobnie trzeba by było przyjść w listopadzie.
Chociaż teraz w listopadzie galerie i sklepy były zamknięte, więc myślę, że ludzie się po prostu rzucili, jak otworzyli. I nie znaleźliśmy też lampek, za którymi już szukamy, bo szukaliśmy i w Auchan, i byliśmy w Obi specjalnie, żeby zobaczyć te lampki. Byliśmy w Ikei i nie było nigdzie takich lampek, o jakie nam chodzi, ponieważ my chcielibyśmy takie na baterię, a nie żeby załączać do prądu, bo z tym prądem jest trochę problematycznie, tym bardziej, jeżeli ja chcę sobie tutaj przepleść jakoś przez szafę. I już ostatnią rzeczą są takie bombeczki. Mamy tutaj zestaw 25 bombek i one są za 35 zł. I tutaj mamy właśnie takie zielone, bordowe, granatowe, czerwone i złote. I ja na te bombki mam już pewien pomysł, podkradłam go z Ikei, bo tak były tam zaprezentowane. Ale to zobaczymy jutro, ponieważ jutro mam zamiar dekorować pokój. I tak naprawdę zobaczymy, czy to się uda, czy się nie uda i czy będzie dobrze wyglądało. I to by było już na tyle, jeśli chodzi o ten haul. I myślę, że możemy od razu przejść do otwierania kalendarzy, więc do zobaczenia za sekundę z kalendarzami. Zapomniałam powiedzieć Wam o jeszcze jednej rzeczy, jaką kupiliśmy. Znaczy kupiliśmy jeszcze garnki, ale stwierdziłam, że garnków nie będę Wam pokazywać, bo to chyba mało ciekawe. Ale kupiliśmy taki nożyk do pizzy, kosztował on 3 zł, więc aż żal było nie wziąć. My dosyć często, można tak powiedzieć, robimy pizzę i zawsze nam brakowało czegoś takiego. Ja to raz używałam kiedyś i strasznie mi się <laughs> podoba ta forma jakby krojenia pizzy. Whatever. Więc właśnie zakupiliśmy coś takiego. I teraz możemy przejść już bezpośrednio do otwierania kalendarzy. I teraz tak, pierwszy będzie kalendarz z Kindera. I szukamy siódemeczki. Ok, siódemeczka jest tutaj. No i znowu po kształcie wnioskuję, że jest to Chocobons. Ojej, pięknie to otworzyłam. Tak, jest to Chocobons. Spoczko. Chociaż teraz mam całą paczuszkę tych Chocobonsów od Bartka. Następnie otwieramy sobie kalendarz z Celebrations i szukamy siódemeczki. Siódemeczka jest tutaj. I w siódemce mamy... O, Milky Way'a, super. Kurczę. Ciężko się to wyjmuje. Ten Milky Way Crispy Rolls jest mega dobry. I teraz możemy przejść do kalendarzy z Milky. I tutaj mamy siódemkę. I siódemka to konik na biegunach. Dobra, i teraz otworzymy sobie Ten kalendarz, on jeszcze jest nieotwarty, ale znowu nie otworzę wszystkich 7 okienek dzisiaj, bo nie jestem w stanie tyle teraz zjeść. Więc myślę, że otworzymy sobie pierwsze, powiedzmy, 3 i jutro kolejne 4, bo widziałam, wydaje mi się, że nie wszystkie kalendarze mają taki sam układ czekoladek, bo oglądałam dzisiaj jakiegoś tam vlogmasa. Wydaje mi się, że dziewczyna miała innego cukierka, czy tam inny kształt niż ja. Więc szukałam też w ogóle jakichś świątecznych poszewek w Ikei, ale nic nie znalazłam kompletnie, więc może za tydzień, jak będziemy w galerii, coś mi się uda znaleźć w Home and You albo w Homely, bo strasznie bym chciała coś takiego dostać. I dobra, otwieramy jedyneczkę. Jedyneczka jest tutaj. I jest to gruszka, czyli tak jak w tamtym kalendarzu. Kurczę. O. Jest to gruszka. Następnie szukamy dwójki. I dwójka jest tutaj. Księżyc. Dobra, czyli chyba mam tak samo jak w tym kalendarzu po prostu. I trójka. Trójka to była chyba trąbka. Tak, jest to trąbka. Dobra. Czyli te wszystkie kalendarze na dzisiaj już otworzyłam. Herbatki jeszcze sobie nie zrobiłam, ale to w sumie zaraz pójdę sobie zrobić, bo zapomniałam o niej. I co? I póki co tyle. Myślę, że się jeszcze do Was odezwę. Jest godzina 21:30, więc już za dużo z dnia nie zostało. Ale myślę, że jeszcze sobie pooglądam vlogmasy na YouTubie, porobię notatki i może jakąś maseczkę albo peeling, zobaczymy. W każdym razie póki co żegnam się z Wami. Już tak totalnie na szybko przychodzę do Was z testem tej białej herbaty gruszkowej, bez żadnej lampy, nic takiego. Po prostu sobie spróbujemy i powiem Wam moje pierwsze wrażenie. W sumie to jest dobra, nie czuć jakoś bardzo mocno tej gruszki. Taka nieco słodka, ja bym powiedziała, że to jest bardziej takie ciasteczkowe. Pachnie specyficznie, dziwnie, niezbyt ładnie. Ale w smaku jest naprawdę okej, więc spoko. Chętnie sobie wypiję, przynajmniej coś innego niż zielona czy czarna herbata z maliną, brzoskwinią czy czymś takim. Jest jakaś 23, północ, w sumie to nawet nie wiem, która jest dokładnie godzina. I właśnie jestem w trakcie montowania dzisiejszego vloga. Strasznie coś głowa mnie boli, więc tylko dokończę montowanie tego vloga i lecę spać. I dziękuję, że dzisiaj ze mną byliście. Mam nadzieję, że widzimy się jutro. Do zobaczenia. Cześć!